Dobra, włączyłem kamerkę. Jedziemy do domu. Jedziemy teraz z Brochowa nad Bzurą do Mistrzewic, a później do Żukowa. Dobra, zakładaj kaski, bo no, kurzyło się trochę, jak tam jechaliśmy wcześniej. Ale zobacz, tak wolniutko jechałem tam. Tam przed tym, przed CPN-em w Witkowicach, tam Stefanów, to kiedyś tam mówili. Tak wolniutko jechałem, a taki kurz. A już tak nie będę nagrywał takiej jazdy z klaty, bo ja lubię później, kurczę, jak zima przyjdzie, to nudzi mi się, to oglądam sobie. Bo wcześniej jak nagrywałem kamerami, tymi starszymi, to no, z GoProsa to nawet przyjemnie się ogląda. Tak nie jest ten obraz rozbiegany. Ta, jakaś ta kaczka taka osamotniona, ale tam dalej pływają cztery. Fajnie te łabędzie tutaj mają. Łabędzie, kaczki. Nie wiem, czy to jest tylko lufa <clears throat> tam na górze, na tej wieży, to nie wiem, czy to jest tylko lufa od armaty, czy cała armata. Ale jak on był zniszczony na tych zdjęciach, są zdjęcia w internecie po pierwszej wojnie, to strasznie był zniszczony. Domek tutaj cały czas strzelali ruskie i Niemcy. Dobra, a, nie będę teraz pił. Trzeba zamykać szybko, bo mucha, ostatnio mi wpadła mucha, ale szybko ją wyciągnąłem.
Góra!